Ryba po grecku to mój ulubiony sposób na rybę. Pyszna, aromatyczna i otoczona warzywami jest to dla mnie połączenie idealne. Zapraszam Cię dziś po przepis na moją rybę po grecku. Napisz w komentarzu, jak Ty ją przygotowujesz u siebie. Pamiętaj oczywiście o subskrypcji mojego kanału i zostawieniu łapki w górę. Zaczynajmy!
Pora kroję w cienkie półplasterki. Cebulę kroję w drobną kostkę. Obraną marchewkę ścieram na tarce o dużych oczkach. Korzeń pietruszki ścieram na tarce o dużych oczkach. Korzeń selera ścieram na tarce o dużych oczkach. Na rozgrzanym oleju podsmażam cebulę oraz pora. Gdy warzywa się zeszklą i zmiękną, dodaję do nich selera, pietruszkę oraz marchewkę. Na patelnię dodaję ziele angielskie, pieprz ziarnisty oraz liść laurowy. Warzywa podsmażam przez kilka minut, aż się zeszklą. Na patelnię dodaję koncentrat pomidorowy, wodę oraz przyprawy. Składniki podsmażam na małej mocy palnika przez około trzydzieści minut, często mieszając. W tym czasie przygotowuję rybę. Wykorzystaj rybę, którą lubisz. Może to być dorsz lub mintaj. Rybę doprawiam z dwóch stron solą oraz pieprzem. Następnie dokładnie obtaczam ją w mące. Rybę możesz zarówno usmażyć, jak i upiec w piekarniku. Ja moją rybę smażę na niewielkiej ilości oleju. Podsmażam ją po kilka minut z obu stron, aż ryba straci surowość. Następnie odkładam ją na talerz. Połowę przygotowanych warzyw układam w naczyniu, w którym będę podawać moją rybę. Dokładnie je wyrównuję, a na warzywach układam przygotowaną rybę. Następnie rybę przykrywam pozostałymi warzywami. Tak przygotowaną rybę po grecku odstawiam do lodówki najlepiej na noc, aby ryba nabrała smaku. Ryba po grecku najlepiej smakuje kolejnego dnia po przygotowaniu. Napisz w komentarzu, jak Ty robisz rybę po grecku u siebie. Pamiętaj o subskrypcji mojego kanału i zostawieniu łapki w górę. Smacznego!